A teraz zapraszamy na spacer ulicami Rzeszowa przygotowany przez Bena Jopa. Choć są to z definicji historyczne spacery, dzisiaj przyglądniemy się rzeszowskiej komunikacji publicznej. O potrzebie jej stworzenia myślano jeszcze przed drugą wojną światową. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku na ulicę Rzeszowa wyruszył pierwszy autobus miejski, ale szybko się okazało, że był to falstart. Linię po dwóch tygodniach zawieszono i Rzeszów musiał czekać aż kolejne dwadzieścia lat, by cieszyć się autobusami jeżdżącymi na stałych trasach po ulicach. Ta liczba mnoga w tym poprzednim zdaniu to jednak była przesada. Rzeszowski Zarząd Miejski w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku zdołał kupić od przedwojennego prywatnego przewoźnika zaledwie jeden autobus, za to marki polski Fiat sześćset dwadzieścia jeden R. Miał dwadzieścia dwa miejsca siedzące, strzałkowe kierunkowskazy i tendencję do psucia się. W pierwszym miesiącu kursowania na jedynej linii, Plac Farny Pobitno, zepsuł się aż siedemnaście razy, a pasażerów awaryjnie przewoziła podstawiona ciężarówka. Działające pod szyldem Miejskiej Komunikacji Samochodowej przedsiębiorstwo rok później dokupiło dwa używane G M C i można było otwierać kolejne linie. Firma na tyle okrzepła, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku zmieniła nazwę na znaną nam do dzisiaj Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne w Rzeszowie. Choć w latach sześćdziesiątych tabor przedsiębiorstwa liczył sobie trzydzieści sześć autobusów, to liczbę przewożonych pasażerów rocznie wyrażano już w milionach. Tak ogromna liczba to też zasługa załóg autobusów. Tak, załóg. Wsiadało się tylnym wejściem, gdzie siedział na specjalnym miejscu konduktor sprzedający bilety i donośnym dzwonkiem dający znać kierowcy znak do odjazdu. Warto podkreślić, że często funkcję tę sprawowały panie. Cały ten prawie londyński obyczaj odszedł w zapomnienie począwszy od listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Wprowadzono wtedy bilety kupowane w kioskach i kasowniki marki Krak. W ślad za tymi nowościami pojawili się również lotni kontrolerzy, którzy potocznie zostali ochrzczeni mianem pewnych żółtych ptaków. A tak przy okazji ponoć nazwa ta pochodzi od koloru otoków czapek pierwszych warszawskich kontrolerów. Ówczesne linie autobusowe dla dzisiejszych użytkowników komunikacji miejskiej byłyby prawdziwą zagadką. Słynne koło jeżdżące przez ulicę Gałęzowskiego, Kreczmera, Naruszewicza, Chopina, początkowy przystanek ósemki i dziewiątki na Placu Farnym i ich trasa wiodąca przez ulicę trzeciego Maja i Zamkową. Autobusy czekające przez wiele minut na podniesienie szlabanów na przejeździe kolejowym na końcu dzisiejszej ulicy Księdza Jałowego. Pierwszych przystanków linii jadących poza Rzeszów trzeba było szukać na Bernardyńskiej, dzisiejszej Sobieskiego czy Żeromskiego.
Zresztą każdy rzeszowianin korzystający z ówczesnej komunikacji miałby na ten temat bardzo wiele do powiedzenia. Wraz z rozwojem taboru i przedsiębiorstwa zmieniała się lokalizacja zajezdni autobusowej. W pionierskich czasach firma miała biura w budynku Straży Pożarnej przy Mickiewicza dziesięć, a plac postojowy na obecnym placu przy hali targowej potem na blisko piętnaście lat przeniosła się na ulicę Partyzantów. Kolejne lokalizacje już były coraz dalej od centrum. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku do dwa tysiące piętnastego baza autobusowa znajdowała się przy ulicy Trembeckiego, a najnowszy adres to ulica Lubelska, gdzie możemy zobaczyć wszystkie pojazdy najnowszej generacji, łącznie z tymi napędzanymi gazem i energią elektryczną. O współczesnej komunikacji wyposażonej w G P S-y, wyświetlacze, elektroniczne rozkłady jazdy i bilety z kodami Q R w smartfonach opowiadamy na bieżąco. Warto jednak pamiętać, jak to się zaczęło i skąd wziął się sentyment rzeszowiaków do czerwonych autobusów.